Dlaczego warto zatem podać ten potas dzisiaj, pod koniec roku albo na początku stycznia, a nie w lutym?
Z drugiej strony ta wegetacja pełza, ona nie zatrzymała się, ponieważ nie mamy y, przymrozków, nie mamy y, mrozów w dzień, nawet noce są czasami y, plusowe. Dawkę potasu powinniśmy zamknąć na jakieś dwa trzy tygodnie przed największym pobraniem tego składnika.
Dużo mówimy o kationówce ostatnio i o układzie potasu do magnezu, do wapnia, do sodu. Jak skorelować te relacje poszczególnych kationów do potrzeb nawozowych potasem?
W tym roku mamy jak na chwilę obecną dwa razy mniejszą ilość opadów, czyli to przemieszczenie z tej górnej warstwy do chociażby głębszej warstwy no nie będzie tak szybko też następowało.
Radku, zanim zaczniemy naszą rozmowę o potasie, siarce i magnezie w kontekście podania tych nawozów i tych składników zimą, to chciałbym powiedzieć naszym widzom, że będziecie, będziesz wraz z nami na konferencjach e-pole, które odbędą się dziewiętnastego lutego w Poznaniu, dwudziestego piątego lutego w Lublinie. To będzie fajna okazja, żebyśmy się spotkali, pogadali. Cieszę się, że dołączyliście do nas, bo mam nadzieję, że to wydarzenie będzie fajną okazją do takich merytorycznych dyskusji i fajnych wykładów naszych ekspertów.
No my też się cieszymy z racji tego, że będziemy mogli to, co powiedziałeś, wesprzeć Was merytorycznie i przedyskutować czy porozmawiać z osobami, które nas na e-polu oglądają.
Dlatego zachęcam Was, żebyście się zarejestrowali na naszą konferencję. Link do rejestracji macie w, w komentarzu podwieszonym do tego od, odcinka. Radku, przechodząc do, do sedna. Spotkaliśmy się dwa lata temu i mówiliśmy o tym, że potas możemy podać um, w tym terminie zimowym już w grudniu, e, czy nawet w listopadzie, pod koniec listopada. Oczywiście tam padły bardzo ważne słowa. Potas powinien być w większej części podany nawet przedsiewnie, ponieważ jest to ten składnik, który jest istotny w kontekście gospodarki wodą, gospodarki azotem. I teraz pytanie do Ciebie trochę w kontekście tych warunków, które były w zeszłym roku, gdzie mieliśmy bardzo mokrą zimę, w szczególności grudzień, styczeń i luty, gdzie tych opadów było dużo. I pojawiło się też dużo pytań, czy tak naprawdę takie wyprzedzanie w perspektywie mokrej zimy jest sensowne, czy nie stracimy część tego składnika poprzez opady deszczu. Masz jakieś doświadczenia, badania po zeszłym roku?
Podsumowując zeszły rok i patrząc na to, co mamy w tej chwili, można by rzec, że o połowę mniej mamy do tej pory opadów niż mieliśmy to w tamtym roku. Jeżeli z informacji, które mam odnośnie azotu, azotanowego czy amon, N H cztery amonowego, wypłukanie chociażby tych składników nie było bardzo duże albo bym powiedział znikome, jak na zeszły rok i na tą podwójną ilość opadów, czy w tą, w tą stronę idąc, to tutaj możemy śmiało powiedzieć, że potas nie będzie przemieszczony poza zasięg systemu korzeniowego, tak? Z racji tego, że każdy musi z nas obserwować na dzień dzisiejszy, powiedzmy, ta, tą polową pojemność wodną. Jeżeli ona jest zbliżona do sześćdziesięciu do siedemdziesięciu, to każdy następny opad mógłby spowodować, że ta woda mogłaby się przemieścić głębiej. Ale jeżeli my mamy regiony w Polsce, gdzie ta wierzchnia warstwa gleby nie jest w tak zwanej polowej pojemności wodnej optymalnej, tak, tych sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, no to musimy mieć świadomość, że najpierw ta woda opadowa, bieżąca, będzie uzupełniać nam tą górną warstwę gleby, czyli żadnej straty tutaj byśmy nie mieli. Z, z, z drugiej strony ta wegetacja pełza, ona nie zatrzymała się, ponieważ nie mamy y, przymrozków, nie mamy y, mrozów w dzień, nawet noce są czasami y, plusowe, więc ta wegetacja, mikrowegetacja idzie, z racji tego, że głębsza warstwa gleby no zawsze jest cieplejsza, prawda? Kolejna rzecz, jeżeli mówimy o zbożach ozimych, czy mówimy o rzepaku, no to miejmy świadomość, że ten rzepak w tej chwili może mieć metr albo powyżej metra system korzeniowy. Zboża mogą dochodzić do sześćdziesięciu, osiemdziesięciu, a w tych optymalnych albo wręcz przeciwnie, w tych przyspieszonych siewach mogą mieć system korzeniowy nawet na metr. Więc tutaj nawet nie tylko ze względu na potas, który jest z tych trzech składników, które my mamy, potas, magnez, siarka, najmniej przemieszczalny, ja bym tu nawet powiedział i odważył się to powiedzieć, że nawet siarka w tym momencie, jakbyśmy chcieli kizeryt zastosować, to nie jest błędem, ponieważ do wiosny, która patrząc z punktu widzenia pogody długoterminowej, oczywiście ona się będzie zmieniać co dwa trzy dni, ale patrząc ja na swój region, mogę powiedzieć, że przez najbliższe czterdzieści pięć dni naliczyłem około trzydziestu ośmiu do czterdziestu dwóch litrów opadu. Więc jeżeli to by się sprawdziło, to możemy mieć problem z wiosną, że na wiosnę będzie możliwość wjechania, to po pierwsze, a po drugie może być problem z wilgocią, żeby osiągnąć odpowiednią ilość wilgoci wiosną, żeby te składniki dały się rozpuścić i, co najważniejsze, przemieścić.
Czyli też mówisz o prognozach, nie o tym, co było, tylko o tym, co może być.
Mówię, tak, mówię o prognozach, ale patrząc z punktu widzenia zeszłego roku, jeżeli mamy się odnieść, to widzieliśmy, że ta wilgoć z zimy była, a później na wiosnę tej wilgoci już w pewnym momencie brakło, tak? I, i było dwa razy więcej opadów, jak mamy to na dzień dzisiejszy.
Mhm. Znaczy to jest faktycznie taki czynnik, który trzeba mocno brać pod uwagę, że nawet jeżeli tej wody będzie więcej zimą, to tak naprawdę później nam tej wody brakuje, nie? Więc, tak. Więc też to, to przemieszczanie, czy też wykorzystanie pewnych składników później może być problematyczne z tego powodu, że będzie brakowało opadów. Jakbyś miał tak, może nie, że w jednym zdaniu, ale dosyć krótko odpowiedzieć na pytanie, dlaczego warto zatem podać ten potas dzisiaj, pod koniec roku albo na początku stycznia, a nie w lutym, to, co, to na który z elementów byś zwrócił uwagę przede wszystkim pod takim fizjologicznym kątem?
Najpierw to bym musiał się zapytać, czy w tym roku znów rolnicy oszczędzali na nawożeniu jesienią, tak, czyli przedsiewnym, bo są regiony, gdzie na przykład ktoś ten fosfor podał, potasu nie podawał, bo a, poda pogłównie, nie wiem, miał problem z zakupem, czy to soli, czy korn-kali, nie, nie kupił, w tej chwili go ma i teraz się zastanawia właśnie, czy zrobić to dzisiaj, czy ro- zrobić to w styczniu. Patrząc z punktu widzenia pogody, ja bym to mógł, jeżeli ma ten składnik na, na magazynie, zastosować teraz, ponieważ jest większa szansa, że ten składnik się rozpuści, jest większa szansa, że ten składnik się przemieści i przemieści się na głębokość już działającego systemu korzeniowego, czyli nie na pięć siedem centymetrów, tylko na przykład na dwadzieścia dwadzieścia pięć centymetrów, żeby ta cała pula systemu korzeniowego, jak to mówią, zajadała się tym składnikiem, tak? Jeżeli przyjdzie ruszenie wegetacji, a jeżeli ktoś nie dał tego składnika jesienią, a wie, że i tak musi go dać, to tym bardziej lepiej ewentualnie ta roślina jeszcze jest w stanie mikrodawki pobrać tego składnika, jeżeli on oczywiście się znajdzie w, w roztworze glebowym w, w glebie. I wtedy jest szansa, że ta roślina w razie by przyszły przymrozki, bo mogą być, może być taka sytuacja, że pod koniec stycznia mogą przyjść przymrozki minus pięć, minus dziesięć stopni, ona teraz go pobierze i będzie lepiej, efektywniej przygotowana na te przymrozki ewentualnie.
Też jedno takie zdanie, które padło w naszej rozmowie dwa lata temu, że tak jak azot ma czekać na rzepak, tak potas ma czekać na azot. W kontekście też wykorzystania lepszego tego azotu, pracy azotu, w szczególności tego azotu azotanowego, który jest na starcie wiosennym tak bardzo istotny. Więc tutaj no też biorąc pod uwagę to, o czym powiedziałeś, to też jest istotne, nie? Żeby ten potas, żeby ten potas uzupełnić, jeżeli go nie ma w glebie tyle, ile powinno być w kontekście czy to nawożenia wcześniejszego, czy tego rezerwuaru glebowego, prawda, żeby, żeby już ten składnik był. A jak jesteśmy przy potasie, to takie zadam trochę, e, może pytanie kontrowers- kontrowersyjne dla Ciebie, ale dużo mówimy o kationówce ostatnio i o układzie potasu do magnezu, do wapnia, do sodu. Jak skorelować te relacje poszczególnych kationów do potrzeb nawozowych potasem, bo czasami niektórzy się boją, że może tego potasu dają zbyt dużo, bo zwiększają swój udział w kontekście do innych składników.
No tutaj trzeba by najpierw wyjść od całego tego kompleksu kationowego, tak, czyli zbadać C E C, czyli całą objętość kompleksu, tą pojemność, tak, tego kompleksu i wtedy dopiero w całości widzimy, w jakim procencie ten potas mieści się względem wapnia, względem magnezu, względem sodu, czy chociażby względem składników, jakim jest glin czy wapń, tak, w konsekwencji. Więc tutaj to trzeba by najpierw ustalić, tak? Dla każdej klasy agronomicznej gleby ten kompleks Ta pojemność będzie zupełnie inna, więc wyszedłbym ewentualnie od tego. Są już pierwsze firmy, które zaczynają badać właśnie ten kompleks sorpcyjny i podejrzewam, że jeżeli one już zaczynają się w tym specjalizować, to warto ewentualnie, jak ktoś chciałby spróbować w tą stronę iść, zrobić sobie jedną czy dwie próby i od razu od nich wziąć jak gdyby ich zalecenia według ich system, jak gdyby analizy, tak, można by to tak nazwać, tak, bo największym błędem, jaki popełniamy, dając próbki gleby do analizy, jest to, że czasami, jeżeli nie wiemy, jak je odczytać, to one są zbędne dla nas, tak? Ponieważ no, zapłaciliśmy, może to nie są duże pieniądze w zwykłej analizie, ale zapłaciliśmy, a nie mamy oczekiwanego efektu, więc poprośmy ewentualnie o y, wyniki i od razu analizę. To tam jest groszowe sprawy, można dopłacić i, i tą analizę uzyskać.
No i to jest też bardzo istotne, żeby czasami z jednej strony nie pominąć jak gdyby nawożenia potasem wtedy, kiedy ono jest potrzebne, bo potas to gospodarka wodna, prawda?
Tak.
Więc to jest istotne, żeby później, kiedy będzie sucho, kiedy jednak mogą wystąpić stresy, które mm, tak naprawdę będą niwelować na plon, jak zabraknie potasu, one będą jeszcze bardziej odczuwane dla rośliny, prawda? Więc to też jest istotne.
Zgadza się, no ale też musimy wiedzieć jedno, że tak jak dawki azotu dajemy dwie, trzy, zależy od rośliny i od naszego schematu nawożenia, tak dawkę potasu powinniśmy zamknąć na jakieś dwa trzy tygodnie przed największym pobraniem tego składnika. Jeżeli mówimy o rzepaku, jest to gdzieś na dwa tygodnie przed strzelaniem w pęd, tak? Jeżeli ta roślina powiększa swoją biomasę, bo potas również wspomaga albo odpowiada może bardziej za wzrost wydłużeniowy, tak, rośliny. A jeżeli mówimy o zbożach, no to jakieś dwa trzy tygodnie przed pierwszym kolankiem, bo wtedy od pierwszego kolanka jak gdyby ten wzrost rośliny też jest dużo, dużo większy, ona idzie w górę, więc te potrzeby potasu i oczywiście pozostałych składników pokarmowych, między innymi azotu, który buduje nam tą biomasę, no to są te elementy, gdzie tego składnika w tej glebie nie może braknąć, żeby roślina nie miała ani chwili tak zwanego zawahania, tak, w pobraniu.
Ok, jak jesteśmy przy potasie, to powiedz też proszę, dlaczego warto ewentualnie szybciej podać magnez i siarkę. Przy siarce w szczególności zapytam Ciebie, bo jednak siarka jest pobierana przez rośliny w formie anionowej, czyli tej, która się w kompleksie glebowym nie wiąże, więc ona jest podatniejsza na wymywanie niż te formy kationowe. Dlaczego więc zatem się nie bać, tak jak powiedziałeś, tego, że to wymycie może być?
Podatniejsza, ale pytanie jak podatna. Można by sobie porównać, że ta forma e, siarki anionowa jest bardzo zbliżona względem e, przemieszczania się w glebie, jak forma azotanowa e, azotu. Tak? Jeżeli na początku żeśmy sobie powiedzieli, że ta forma azotanowa w zeszłym roku, gdzie ten opad był dwa razy większy, nie była zabierana z tej górnej warstwy gleby, czyli okazuje się, że w górnej warstwie jej było i tak więcej niż w tej drugiej dolnej, no to patrząc Porównując to z siarką, to też możemy powiedzieć, że w tym roku mamy jak na chwilę obecną dwa razy mniejszą ilość opadów, czyli to przemieszczenie z tej górnej warstwy do chociażby głębszej warstwy, no nie będzie tak szybko też następowało, więc ja bym się tutaj nawet nie obawiał, żeby na chwilę obecną podawać kizeryt. Bardziej byłbym z obawą, jeżeli ten kizeryt mielibyśmy podawać w lutym i nie przyszedłby żaden opad atmosferyczny, albo byłby bardzo skąpy. Mogłoby być, nie wiem, trzydzieści litrów, czterdzieści litrów w miesiącu, ale padałoby codziennie po, nie wiem, dwa trzy litry, to miejmy świadomość, że to przesiągnięcie jest bardzo, bardzo niskie, tak? No bo powyżej pięciu siedmiu stopni już czasami ta, ten ruch wegetacji jest na tyle duży, że można powiedzieć, że ta transpiracja a przepłukiwanie jest na, na tym samym poziomie, tak?
Dużo mówimy o tym, żeby podać te nawozy wcześniej, po to, żeby one się przemieściły do systemu korzeniowego, do gleby. Ale też wspomnimy o tych takich argumentach, nie że przeciwko, ale na co zwracać uwagę, czego przestrzegać w momencie nawożenia zimą, bo mamy kilka elementów, które nam tutaj mimo wszystko warunkują to, czy możemy ten nawóz podać, czy nie.
Patrząc na składniki, jakim jest potas, magnez i siarka, nie mamy tu nawozu azotowego, więc tak naprawdę dyrektywa azotanowa nie, nas nie obejmuje, ale obejmuje nas tak zwana, tak zwany kodeks dobrej praktyki rolniczej, który mówi o paru rzeczach, że po pierwsze nie w momencie opadu deszczu, tak jak w tej chwili powiedzmy mamy opad minimalny deszczu, nie na glebę zamarznięte powyżej trzydziestu centymetrów, nie na warstwę śniegu, tylko pytanie, jaka to jest warstwa, tak? Nie na skłonach powyżej dziesięciu procent, ponieważ no, może nastąpić jakiś tam ruch powierzchniowy, spadek, i nie na gleby z zastoiskami wodnymi. Czyli jeżeli te pięć warunków mielibyśmy spełnionych, czyli nie występują, to nie ma żadnej prawnej przyczyny, która jak gdyby odwodziłaby nas i karała za to, że jesteśmy w stanie, czy chcemy nasze pola nawieść, czy korn-kali, czy, czy kizeryt.
To zapytam jeszcze, bo ten deszczyk, który zaczął padać, to jest taka mrzawka, deszcz ze śniegiem. Powiedziałeś nie podczas opadów deszczu, ale to chyba chodzi też o takie intensywne opady deszczu, żeby nie było przemycia, tak?
Przemycia i przy intensywnym opadu, opadach śniegu po prostu równomierność rozsiewu byłaby, mogłaby być zachwiana, tak? Bo jednak no, przy intensywnym opadzie no, te granule mogą nie zdążyć dolecieć do, do celu, bo kropla, no może nie rozpuszczą się, ale kropla trafiając, no to prawdopodobieństwo pewnie jest znikome, ale no, według dobrej, kodeksu dobrej praktyki rolniczej nie.
Się rozpuszczą. Mhm.
Może to też, może akurat te składniki nie, ale niektóre składniki pokarmowe mogą podczas deszczu no, przypalać, tak, także azotu na przykład na wilgotne rośliny tym bardziej nie możemy, tak?
Zresztą taka prak- praktyka jest od, no, od dawien dawna, że fajnie podać właśnie nawóz przed opadami deszczu, jeżeli tym bardziej spo, spodziewamy się, że to będą raczej takie umiarkowane opady, bo wtedy wiemy, że ten pierwszy czynnik będzie spełniony, czyli że ta granula się roz, rozpuści, no i będzie przemieszczanie, chociaż pierwotne jakieś tak, w głąb gleby.
Albo chociaż tak zwane złapanie danego składnika w tej milimetrze, dwóch czy trzech milimetrach gleby i to już też bardziej chroni jak gdyby straty danego składnika, chociażby gazowe, tak?
Dużo mówiliśmy w wielu odcinkach na temat funkcji potasu, magnezu i siarki. Ja te filmy podepnę pod ten film, żebyśmy też nie powtarzali czegoś, co już powiedzieliśmy, a widzowie mogą przy okazji przy, przypomnieć sobie, że no, trochę tych filmów już nagraliśmy tak naprawdę z Radkiem i nie tylko z Radkiem, bo z Lucyną i z Kubą również od Was, więc wróćmy do tych materiałów sobie jako taka też encyklopedia tego, co już na e-pole zrobiliśmy, ale zapytam jeszcze o dwie rzeczy. Formy potasu, magnezu i siarki. Na co zwrócić uwagę, wybierając nawozy właśnie pod kątem tego nawożenia teraz?
Jeżeli mówimy o potasie, to tak naprawdę mamy dwie formy potasu, chlorkową i siarczanową. Tak, chlorkowa forma tańsza, siarczanowa forma droższa, ponieważ proces produkcji formy siarczanowej jest dużo większy, więc warto sobie w tą stronę iść, że jeżeli mamy rośliny, które tolerują, bo to nie to, że nie, ale tolerują formę chlorkową, oczywiście stosujmy, jest tańsza. Co do tej formy, czy to będzie nasz nawóz, czy inny nawóz na bazie potasu, solo, czy w N P K u, to ta forma jest cały czas ta sama, jej rozpuszczalność jest dobra. Jeżeli mówimy o formach magnezu, no to mamy formę siarczanową, mamy magnez w formie węglanowej, tak, i tutaj te formy no diametralnie możemy powiedzieć, że się różnią, bo ich rozpuszczalność jest na zupełnie innym poziomie, tak, bo formy siarczanowe mają rozpuszczalność w granicach sześćdziesięciu siedmiu tysięcy miligramów magnezu na litr wody. Jeżeli mówimy o formach węglanowych, jest to zero przecinek zero dwa miligrama magnezu na jeden litr wody, więc no tutaj mamy tą, tą taką znaczącą różnicę. Dlatego jeżeli widzimy braki magnezu, a chcemy ten magnez uzupełnić tańszą, tańszym sposobem, to, to ten nawożenie nawozami na bazie węglanów, czyli no dolomity, tak, najtańsze źródło, no musimy zrobić z dużym, z dużym wyprzedzeniem, dwa, trzy, cztery lata, tylko pamiętajmy, że wtedy takiego dolomitu nie możemy powtarzać za często, jeżeli damy taką pełną dawkę, nie wiem, trzech, czterech czy pięciu ton, tak, jednorazowo na hektar, więc w rotacji taki dolomit powinien być później po jakichś dziesięciu, dwunastu latach. A bieżące potrzeby, tak, bo pytanie, czy mamy dużo, średnio czy niską zasobność magnezu naszego pola, bieżące potrzeby, no jednak powinniśmy uzupełniać z tych form szybko, łatwo, efektywnie dostępnych, czyli z form siarczanowych, tak. I teraz patrząc z punktu widzenia ekonomii, no formy siarczanowe mamy, które są w stu procentach rozpuszczalne, tak jak powiedzmy u nas w kizerycie. Są też inne tak zwane S M S-y, czyli syntetyczne siarczany magnezu, które tą rozpuszczalność mają albo też stuprocentową, albo nie wiem, pięćdziesięcioprocentową, albo siedemdziesięcioprocentową, więc zwracajmy uwagę na to, ile magnezu w magnezie, można by to tak kolokwialnie powiedzieć, czyli tej formy magnezu rozpuszczalnej w wodzie jest dostępne z danego składnika, z danego nawozu i wtedy ewentualnie możemy się odnosić, czy dany produkt X jest tańszy czy droższy od produktu Y, bo to też przy dużej skali gospodarstwa, no zależy nam na tym, żeby to w miarę szybko zrobić, żeby to zrobić konkretną dawką, więc jeżeli mamy bardziej skoncentrowany, tak jak kizeryt, w stu procentach rozpuszczalny nawóz, no dajemy takie dawkę powiedzmy stu pięćdziesięciu kilogramów na hektar i tych hektarów takimi dwo, rozsiewaczem dwutonowym możemy zrobić. Jeżeli mamy produkt inny, który ma mniejszą koncentrację i musimy ustawić sobie na rozsiewaczu, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt kilogramów, żeby tą samą dawkę co stu pięćdziesięciu kilogramów kizerytu osiągnąć, no to tych ton musimy rozwieźć więcej, to jest trochę czas, to czasem jest paliwo i tak dalej, i tak dalej.
Objętość też, nie?
Więc każdy z nas musi podejść tak naprawdę z kartką, ołówkiem, z kalkulatorem, z ekonomią do pewnych rzeczy, tak?
Policzyć. Albo z Excelem. <laughs> W zależności co kto lubi.
Może być z Excelem, ewentualnie yy, sam Paweł dobrze wiesz, my mamy aplikację nawozową, która nie tylko liczy potas, magnez, siarkę, te składniki, które my mamy, ale również azot, fosfor i, i, i te podstawowe dwa składniki, żeby dać tą kompleksową obsługę, e, bardzo łatwą, e, intuicyjną, e, żeby wyliczyć sobie potrzeby i tak dalej. Oczywiście my to cały czas modernizujemy, więc staramy być się na bieżąco.
No to wiem też, że będziecie mieć całkiem fajną nowość w przyszłym roku, ale to o niej kiedy indziej.
Nie zdradzajmy, tak, nowość będzie nowością, e, musimy się rozwijać, rozwijać dla Państwa, więc e, przyszły rok będzie rokiem, w cudzysłowie, nowości w K plus S.
Tak, o niej kiedy indziej. Ostatnie pytanie dotyczy azotu, ponieważ dużo robi się ostatnio badań nad jak gdyby akumulacją azotu w, w, w glebie, żeby zobaczyć, jaką mamy bazę. I takie pytanie może przewrotne na koniec, ale czy tego typu badania przy zmianach azotu w glebie, tych przemianach, które są, czy one w ogóle mają sens na zasadzie robisz badanie pod koniec stycznia, otrzymujesz wynik trzy tygodnie później i czy na podstawie tego wyniku tak naprawdę jesteś w stanie realnie ocenić te potrzeby, czy te przemiany nie nastąpiły w międzyczasie i ten wynik nie będzie trochę przekłamany? Czy to ma sens w takim kontekście, czy to nam daje prawdziwy obraz, czy taki bardzo, bardzo szacunkowy?
Według mojej opinii, jeżeli zrobilibyśmy to teraz, czy na początku stycznia i przez te trzy tygodnie, czy tam ten okres do aplikacji, gdzie już możemy zaaplikować ten azot, pogoda nie zmieniłaby się drastycznie, czyli nie przyszłoby, nie wiem, plus piętnaście przez dwa trzy tygodnie, czy yy, minus dwadzieścia, gdzie ta mineralizacja yy, następuje, zatrzymuje się może tak, to z mojego punktu widzenia to pobranie pod koniec grudnia czy na początku stycznia i ten wynik byłby w miarę rzetelny. Oczywiście za, za każdym razem ja też y, chciałbym powiedzieć, że jeżeli wychodzi nam, że mamy w glebie dwieście kilogramów azotu i mamy rzepak na tym polu, który jest piękny, bo widać, że on już pobrał sto pięćdziesiąt kilogramów azotu, to nie róbmy skrajności, czyli nie schodźmy do dawki, nie wiem, trzydziestu czy pięćdziesięciu kilogramów, bo dobra, zsumowałem to, co pobrał jesienią, jak wygląda to, co mam w glebie, bo sobie próbkę oznaczyłem na początku stycznia, wychodzi mi, że on już tyle ma azotu, że dam mu pięćdziesiąt i powinno starczyć. No nie do końca, ponieważ no, gleba jest tworem żywym, tam różne procesy mogą zajść, może być susza, może w momencie suszy ten azot, no wiadomo, no nie będzie mógł być dostępny, bo no nie będzie jak, więc to nawożenie róbmy z głową, czyli tak jak powiedziałem, nie ze skrajności w skrajność i zostawiłbym to, że ta próbka może dziesięć procent lewo, prawo być w każdą z tych stron, niemniej jest to w miarę powtarzalne.
Mhm. Okej, dzięki Radku za tą wiedzę dzisiaj, dzięki za tą wiedzę w tym właśnie roku także, ponieważ trochę tych odcinków udało się też nagrać. E, życzę Tobie spokojnych, zdrowych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Spotykamy się pod koniec roku, więc tak naprawdę możemy sobie już podsumowywać pewne, pewne działania i także przygotowywać się do tego spokojniejszego czasu.
Tak.
Więc e, pomyślności, no i w przyszłym roku pewnie też parę fajnych filmów uda się nagrać w kontekście chociażby takiej przekazywania tej wiedzy i trochę innowacji, bo tutaj też na tym polu tych zmian troszeczkę będzie, więc dzięki wielkie.
Tak. Ja też, Paweł, dla Ciebie zdrowia, rodzinnej atmosfery w gronie najbliższych, no i oczywiście większych albo takich samych sukcesów jak w tym roku na swoim kanale, a dla Państwa przede wszystkim zdrowia, spokoju i optymizmu, ponieważ optymistycznie musimy podejść do kolejnych sezonów, do tych upraw, a wszystko będzie dobrze. Dziękuję bardzo.
I to był ostatni polowy odcinek e-pole do popisu w tym roku. Coś tak czuję, że ta przerwa polowa nie będzie zbyt długa, bo też troszeczkę dłużej nagrywaliśmy w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Dzięki, że jesteście z nami, dzięki, że oglądacie kanał e-pole. Przez ostatni rok dużo się na kanale zmieniło, jest więcej osób, więcej Was, więc mam nadzieję, że będziemy mogli się zobaczyć na konferencjach w lutym, dziewiętnasty dzień lutego w Poznaniu oraz dwudziestego piątego w Lublinie. Zachęcam Was, macie w komentarzu link do rejestracji. Spotkamy się jeszcze w wideopodcaście w najbliższą niedzielę, więc nie będę życzył zdrowych, spokojnych świąt, bo zrobię to wtedy, ale w każdym razie trzymajcie się ciepło. Cześć!